Dobrego dnia! Witamy w Wichrogrodzie!
A w modrym odludku dadzą po kubku za darmo, nic tylko brać.
<laughs> Za darmo!
Nie obawiajcie się cieni, naprawdę wszystko gra. Modlitwy dźwięk uśmierzy lęk, bo światłość spokój da.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną jak i wami kolejny odcinek z serii Perfidna Potyczka. Klonopiłka. Legendy Azeroth grają w klonopiłkę. Twoja drużyna składa się z czterokrotnie sklonowanych losowych kart legendarnych. Pokaż, co potrafisz, mistrzu. Okej. Bierzmy sobie łowca, niech będzie mój ulubiony bohater. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Bo już tych potyczek mam dość. Nie wiem, 14-15 dla was rozegrałem, próbowałem i za każdym razem poddanie się albo w topa. Bo nie mieli dobre legendy albo super legendy, a ja przeważnie jakieś krapy, jak miałem szansę na wygranie, to oczywiście w trzeciej, czwartej turze sytuacja się odwracała. Tyle w skrócie i w temacie. Ale czego się nie robi dla was, widzów.
Rexar kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
Prowadzi mnie instynkt.
Takie dostaliśmy karty i powiem tak, Licykant, czy jakoś tam się tak nazywa, taki sobie, Katrina średnia, no i Enzot dosyć dobry, ale drogi. No w sumie zaklęć to praktycznie nie mamy, to sobie wymienimy. No, chyba będziemy szli w te Katriny. Zobaczymy, kim pójdzie. Mamy za przeciwnika maga, co jest rzadkie tutaj w tej rozgrywce, bo już grałem sporo tych rozgrywek. No i to jest chyba pierwszy raz mam do czynienia z magiem, bo tak to kapłani i hunterzy, tak jak ja, łowcy. Przywitamy się.
Nasze ścieżki się zbiegają.
Przywitaj się. To chyba kobieta. Nie, to nie.
Dziękuję ci.
Kij ci w oko.
Dobra.
Nakarmię bestię twoimi ochłapami.
No trudno. Czekamy. Czy on coś wyłoży? Pewnie tak. Pewnie znowu przegram, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. W praniu, jak to się mówi. Może w końcu mi się uda wygrać.
Kończy mi się czas.
Ma 7 kart. To nie jest początkujący gracz. Widzę nawet po tylnej części. No nie, naprawdę musiałem dostać tego krapa, gdzie mag ma czary. Nie, no to jest jakieś przegięcie. No dobra, wyłożę go, bo lepsze to niż nic. Zawsze to minion. Będzie walił czarami za 0 w tej turze, o ile ma. A mag ma ich sporo ogólnie. Skopię mam tą i tą.
Kończy mi się czas.
Poddał się? Przydałoby się w końcu raz bym wygrał, ale nie w taki sposób chciałbym wygrać. Tylko w taki bojowy, wiecie. On coś robi, ja coś robię. A jednak. Myślałem, że zrezygnował, ale co, wyłoży? Nic. To czemu to zrobił? Dobra, to my wyłożymy chyba te Katriny. Żeby mieć jakąś przewagę.
Gdzie mój zwierzak?
Dobra, takie dostaliśmy, ale mamy jakiś stół. To się liczy. Następna Katarina, rzucimy ją za 2. Dobrze jest. Za 12 damage, jakbym tak pocisnąć, to byśmy w następnej turze mogli wygrać. Nie w tej, tylko jeszcze jednej, czyli w piątej, ale nie sądzę. On coś wyłoży konkret. No mówię, coś kombinuje, ma dużo tych kart.
Tak sobie myślę.
A jak nie wyłoży teraz, albo wyłoży konkretną, ja się będę musiał obronić, pozbędę. No właśnie, patrzcie. Coś dobrego.
Nie trać ducha, Matka Ziemia jest blisko.
No, myślałem, że coś naprawdę dobrego, jednak nie. Taka średnia, ale jest razy 2.
Nie trać ducha, dziecko.
O, no właśnie.
Matka Ziemia jest blisko.
Gościu za bardzo się zastanawia.
Sprawny z ciebie łowca.
Musimy działać wspólnie dla Dalaranu!
No jeszcze to? No nie.
Sprawny z ciebie łowca.
Tutaj muszę się pozbyć.
Gdzie mój zwierzak?
Mhm.
Zaraz ci kapcie spadną!
Nie, nie pozbędę się tak, bo znowu przyzwie. Dobra. Idziemy w agro. Takie wiecie. No to chyba się podda.
Musimy działać wspólnie dla Dalaranu!
Na 24 bym mu przyfansolił. Ale nie.
Patrzą na nas oczy Matki Ziemi.
Dobra, dobry pomysł zrobił.
Patrzą na nas oczy Matki Ziemi.
Sprawny z ciebie łowca.
Patrzą na nas oczy Matki Ziemi. Patrzą na nas oczy Matki Ziemi.
Okej. Trzeba będzie jej się pozbyć. Tej karty. Kartka, bardzo dobra karta, jej nie mam w ogóle. No super, dzięki. Nie, znowu słaba. Ale chyba wygraliśmy. Policzmy to. 6, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Dobra. Udało się. No to walimy.
Atak raptora!
Nara.
Twoimi ochłapami.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć.